Jeśli, jeśli nie chcesz słuchać szeptu duszy, przygotuj się na krzyk ciała. Pierwsze przychodzą sny, potem dziwne przypadki, które niby są zbiegiem okoliczności, albo mówisz, że masz pecha, tak masz. Potem ciało zaczyna wysyłać sygnały. Zmęczenie, ból, bezsenność, bóle głowy. A my co robimy? Zagłuszamy to kawą, tabletką, kolejnym scrollowaniem do późna w nocy. Aż nagle ciało krzyczy chorobą. Dostajesz diagnozę. I pytasz, dlaczego ja? Dlaczego mnie to spotkało? To nie jest twoja kara. To jest twoje błogosławieństwo. To jest po to, żebyś zatrzymał się, zatrzymała się w swoim życiu i zadała sobie pytanie, co to ma ci powiedzieć. Tylko dlatego, że udawałaś, że nie słyszysz swojej duszy, twojego ciała, że nie miałaś z nim kontaktu. Dusza mówi do ciebie codziennie, w ciszy. Pytanie tylko, czy ty dajesz sobie ten luksus i potrafisz znaleźć chwilę ciszy i w niej po prostu swobodnie być. Bez myśli, bez historii, po prostu być w obecności z samym sobą, z samą sobą.